Cześć, tu Listopad czterdzieści jeden, a to jest kolejny odcinek z Farming Simulator dziewiętnaście. Tak jak obiecywałem w poprzednim odcinku, dzisiaj będzie kopanie buraków cukrowych. Hmm, wszystkie maszyny, jakie mam tutaj stoją, ponieważ Zetor będzie... Hmm, czekajcie. E, będzie te liście, czekajcie, ogławiać będzie buraki. Czterdziestka będzie tutaj je wykopywać oraz zbierać tutaj szuflą. Sześćdziesiątka tylko będzie z przyczepą, ponieważ już była w poprzednim odcinku, więc nie będę cały czas jeździć sześćdziesiątką, tu już trochę tych buraków załadowałem. No ale dobra, nie przedłużając, będę już wszedł do Zetora. I zacznę pracę. Tutaj poza filmem już trochę zrobiłem, żeby też nie było, że robię tylko na bieżąco cały czas. Że tutaj nie ma zbytnio co oglądać, bo że może i jest dla niektórych. No ale to byłoby ciekawsze na przyspieszonym tempie, a tutaj tak spokojnie gram. No tutaj jeszcze trochę zostawiłem też do pozbierania. Ogólnie plan opiera się na tym, żeby pięć minut od ogławiać, dziesięć minut wykopywać oraz pięć minut zbierać. No to takie chyba najmniej ciekawe może. No nie wiem. Chyba że wszystkie rzeczy po pięć minut i sprzedam to. Przecież pewnie tego nie zrobię, bo trzeba będzie dla świn dać. Prawdę mówiąc. No tutaj Zetor sobie dobrze radzi. Wcześniej tutaj już nim pracowałem. I ogólnie zostały mi już chyba dwa pola do skoszenia, pole numer dziesięć oraz pole numer jedenaście. O, bo pode mną tak jest jedenastka i po lewej na górze jest dziesiątka. Więc można sobie zapauzować w tamtym momencie film i zobaczyć. To jeden z tych większych pól są, więc no po prostu nie chciało mi się robić. Też nie wiem, czy robić odcinek z koszeniem kukurydzy na kiszonkę. No bo niektórych może to kręcić, a niektórych nie. No nie wiem. Chociaż też myślałem, czy nie zrobić strawy, ale chyba raczej zrobię na kiszonkę. Przeznaczę jedno pole z kukurydzą, po drugie już ścinam bizonem, żniwa robiłem. Takie krótkie, nie za długie.
Trochę ten bizon ma mały zbiornik. dwa i pół tysiąca litrów, no, więc zwłaszcza z kukurydzą miałem duży problem. Była tam chyba też jedno pole z pszenicą. To też miałem taki problem, by cały czas trzeba było podjeżdżać tym traktorem. Dobra, tu nic nie zostawiłem. No ale ostatecznie to porobiłem też żniwa. Tutaj jak farmę budowałem, nie zauważyłem, że na polach są chwasty. Nie zauważyłem też, jak kupowałem te pole w ogóle, <laughs> nie zauważyłem, więc tutaj będą te chwasty. No ale może to nie będzie aż tak źle wyglądać. E. Znowu zostawiłem. No ja tu jednak się staram niczego nie zostawiać. Jak dobrze jest mieć trochę pieniędzy na koncie. Też myślę, czy tych buraków to nie, nie sprzedać części, ponieważ ta czterdziestka ona ma tura, no ale ja mam tylko widły, takie widła, zwykłe widła oraz te, znaczy widło do obornika oraz łyżkę, ale nie ma jak do niej podczepić, do tego tura e, widło do palet, no chyba że znajdę jakiś tur, który będzie do niej pasować tam, do tej mojej czterdziestki, chociaż no nie wiem. O, światło nawet zapaliłem. Chociaż no nie wiem, czy znajdę coś takiego. Dlatego zamierzam zakupić mini ładowarkę, od razu wam tak zdradzę. Ale już jaką to nie, bo to nie zdradzę, nie powiem. Jedno mogę powiedzieć, ona jest droga, o, nawet zapomniałem zmienić walutę na złote. Więc no, kosztuje trzydzieści osiem tysięcy euro. No, więc tania ona nie będzie. Tylko myślę, że może z buraków coś zarobię. Chociaż w to wątpię. Chociaż na polu numer jedenaście, chyba jedenaście, chyba że to dziewięć. Tak, jedenastka. Jest soja. Więc może zbiorę tu soję i ją sprzedam, bo tutaj dostaje się na początek silos. Ja wszystko z tego silosu to przesypałem do mojego, który jest na farmie. Więc tam jest trochę soi było, nie sprzedałem. Więc może tak z dziesięć tysięcy litrów będzie, chociaż no wątpię na takie pole. Byłoby z pięć zbiorników w bizonie. No nie wiem. Też za bardzo. No i też przepraszam, że w tym odcinku na tej płaskiej mapie Flat Map, ta oryginalna nazwa, no mówiłem takim zmęczonym głosem, no ale sam tam chyba się tłumaczyłem, już nawet nie pamiętam, że no wtedy miałem bardzo ciężki dzień. Za, za dobry humor, za dobrego humoru nie miałem, więc no Znaczy nagrywać chciałem, no, że jak tak wyszło jak wyszło, no to przepraszam bardzo. Dobrze, tu chyba zostaną dwa mijaki. Czy nie? Nie, chyba nie mam mijaków. Dobra. To to podnoszę. I teraz będę wykopywać te buraki. Też pięć minut. Najwyżej tam na końcu odcinka coś innego porobimy. Nie wiem co, prawdę mówiąc. Później ja tu skończę tą robotę oczywiście. Więc zostawię Zetora. Okej. A drzwi nie będę zamykać. Klima przez coś ostatnio się zepsuła, więc po co? O. Dobra, no to odpalam czterdziestkę. Git. Tutaj już trochę pokopałem, więc oswoiłem się z tą maszyną, wiem jak działa. Prawdę mówiąc. Dobrze jest. No, taką, ten, ta kopaczka do buraków to ona działa tak jak ta kopaczka do ziemniaków, co jest na YouTubie. Czy nie wiem, czy... O! Już natura zebrałem buraka. Ale tak samo działa. Czyli to trzeba kontroli, on wyładowuje. No ale zbieram buraki, bo buraków chyba jeszcze u nikogo nie było. Tego powinny być chyba ciekawsze niż jakieś tam ziemniaki. No ziemniaki taka rzecz, dobrze znana każdemu, kto ogląda. No a buraki jakoś tak się nie pojawia. Tam gdzie polskie maszyny. Czy no tak na polskich gospodarstwach spotykane. Daję radę, czy daję radę czterdziestka, ale no nie podoba się jej to. Kurczę, te tekstury po prostu. Nie mogę się im oprzeć. Dobra. I też tak myślę, nie wiem, może wy dacie mi coś znać. Yy, czy warto będzie yy, paletować te buraki? Bo niby jest ten, można sobie takie usługi wziąć, paletowanie. Może do skrzynki te buraki się ładuje, nie będę musiał ich na luzie trzymać. No ale nie wiem też zbytnio. Od razu nazbieram pełną łyżkę. Cyk.
Lub trochę walnąłem tutaj w sześćdziesiąt, w sześćdziesiąt. Pis. I te maszyny też za duże nie są. Metrowe zaledwie. Hmm. No więc tu roboty będę miał dużo poza odcinkiem. Nie powiem, że nie. Trochę tego będzie. Ale myślę, że chyba już te paletować buraki to będę jak ta ładowarka też to od razu przywiozę i ładowarkę, że jakąś lawetę wypożyczę. Od razu i ładowarkę i wypożyczę tą ee, do paletowania buraków maszyny. To chyba dobry pomysł byłby całkiem nawet. Tak myślę. No i dobra, co następny odcinek? Albo chyba będzie właśnie akcja już sianokosy. Albo akcja kiszonka z kukurydzy. No chyba, że i to, i to połączę, nie wiem, choć chyba bardziej sianokosy. Jeśli już sianokosy miały być, to tylko sianokosy. E, obornika nie mam jeszcze, więc nie będę wywozić. E, pola z ziemniakami nie mam, więc nie zrobię akcji z ziemniakami. No nie wiem, jeszcze się pomyśli. Znalazłem też taką fajną prasę. Krone Randpak tysiąc dwieście pięćdziesiąt. To jedna z tych pras, które ja bardziej lubię. Ale czy ją kupię, czy nie, czy może jakiegoś Telfacha? Telfach trochę tańszy, mniej koni potrzebuję. Ale póki co to nie będę o takich rzeczach rozmyślać, bo to jeszcze nie są jakieś takie pierwsze potrzeby. Póki co mam jeszcze kostkarkę. Sipmę. Chociaż jest kostkarka fajna Fara. Niemiecka. No i nie wiem, czy byście chcieli, żeby była niemiecka kostkarka na odcinku. Jednak jest polska. Chyba przy Polsce zostanę. No chyba, że coś się stanie z Sipmy, to wtedy trzeba będzie kupić tą farę. Ale chyba nic się złego nie będzie działo złego. Nie wątpię w to. Prawdę mówiąc.
Dobra. Teraz trochę pozbieram tych buraków. Już tutaj zmienię podnoszenie tura. Ale brudna jest ta czterdziestka już. No nie wiem, czy tu by dał radę taki tur z hydraulicznym, żeby można było też ee, to ee, do palet widła. Ale chyba nie, bo tu nie ma chyba zbytnio wyjść hydraulicznych, żeby to... Czekajcie. Nie, no tu chyba nie ma miejsca. O, widzicie? Więc tutaj jak już kupować to mini ładowarkę, no chyba, że do jakiegoś innego traktora tura podczepić. No ale tego to mi się nie chce robić. Czy no tam widła do B L to to mogę dokupić, ale do palet najgorzej tam. Coś tam sobie kupić czy coś. Jakby się przydało, wiecie. Coś co można te palety wozić. Hmm. Kurczę, to chyba nawet ciekawsze jest niż to wykopywanie tych buraków. Kurczę, cały czas walę w tą przyczepę. Może nawet zdążę to zawieźć gdzieś. Hm. Wie, byłoby ciekawe nawet. Dobra. O, lagi, bo w stronę farmy. A tam mam jedną wiatę, pod którą jest dużo takich drobnostek. Już widzieliście, tam gdzie kostkarka stoi oraz auto. Ciekawe ile tu już jest. A no, za chwilę będzie pełna przyczepa. Mogę wziąć dwie. No, ale nie przesadzam. Lepiej nie przesadzać. No chyba... A nie, no to przecież jest mini ładowarka. Tak, myślałem, czy może mini ładowarka. Jak ja chcę właśnie wykopać sobie mini ładowarkę, właśnie. To słowo puściłem. O, i teraz będzie zbierać dopiero. No.
No ciekawe to. Taka praca. No nareszcie udało się. Z uderzenia w przyczepę. Muszę wam powiedzieć, że nigdy takich turów nie lubiłem zbytnio. No bo no, na przykład jakieś bele załadować czy co, ale tak z łyżką pracować całkiem przyjemnie się pracuje. Co? No właśnie. Już ostrożnie, żeby nie walnąć w przyczepę. O! O, i cyk. I, i właśnie. I tu już chyba jest już pełna przyczepa. Gdzie ja to postawię? Teraz pytanie. No chyba, że wezmę drugą przyczepę. No nie wiem. No i właśnie, jak jeszcze się zawrócę tutaj. Dwuosiówka. To chyba może się zmieści. Kurczę, będzie problem. Dobra, zmieściło się. Drzwi nie oberwałem. No. No i znowu jadę sześćdziesiątką, na szczęście już nie z headerem. I dobrze znaną aferę. Z headerem. No, włączyłem właśnie ruch drogowy. O! O właśnie. Nawzajem. Jak on jeżdży. Dzisiejsze czasy. No, bramy nie zamknąłem. Jeszcze coś zebrali. Chyba że już zebrali. Hmm. Właśnie, tu szklarnia była, nie ma szklarni. Co się stało z tą szklarnią? No nie wiem. Będę musiał przeprowadzić śledztwo. To jak widzicie, już jest to rozpakowane, rozłożone. Dobra, nie no, przyczepę tu postawię, wezmę drugą.
O, tu już rzepaku nie ma. Jak wtedy pokazywałem, że był, to tu już nie ma rzepaku. No nie wiem, będę musiał przeprowadzić śledztwo, co się stało. Pamiętam, że aktualizowałem i właśnie były te szklarnie, więc chyba coś po aktualizacji mi tu znikła. No nie wiem, będę musiał zobaczyć. Najwyżej tutaj pomaluję teren albo znajdę coś innego, postawię. Jakiś ogródek. Bo mam modę na ogródek, to może dam jego. No nie wiem, zobaczę się. Wózek postawiłem. Bizona. Bizona jeszcze nie wyczyściłem, bo jak dwa pola mi zostały, to jeszcze nie ma póki co go tam przygotowywać. Więc póki co nie będę. Ja mogę teraz kamerę już środkową dać. No. Dobra, wsiadam do czterdziestki. Nie będę marnować czasu, bo za chwilę koniec odcinka. No, ja cieszę się, że przynajmniej jedną przyczepę udało mi się tutaj zbierać. Poczekajcie, co mi tu nie zbiera. O, teraz już zbiera. Tak. Sypiemy. A jak w tą stronę będę się zawracał, to nie będzie mi lagować zbytnio. Trzeba będzie zapamiętać. Cyk. Kolejna łyżka. A to jest polska siła. Na licencji czeskiej. Dobrze, że w ogóle mam czym ładować. Wtedy to byłby problem. Chyba żebym musiał z wiadrem łazić. Wiadro mam, ale nie chce mi się wiadrem pracować. Prawdę mówiąc.
No, za chwilę będzie i druga przyczepa. Wtedy już się chyba odcinek skończy. Staram się robić teraz dwudziestominutowe. Takie najchętniej oglądane są odcinki. No, połowa jest. Takie najlepiej właśnie zrobić dwudziestominutowe. No. Niektóre osoby mi trochę zarzucają, że za szybko mówię. Za szybko się poruszam. No ale cóż, no nie, nic na to nie poradzę zbytnio. No, taki mam charakter, że, że dosyć szybko mówię. Taka fajna sztuczka, co na kierownicy się nauczyłem robić. O, no teraz się walnąłem, a nie, a nie sztuczkę zrobiłem. Dobra. No. Chociaż dzisiaj nawet dużo się musiałem przygotować, bo już dawno to zrobiłem, te przygotowania. Jeszcze przed zrobieniem odcinka z tą płaską mapą. No, za chwilę będzie już pełna, chyba jeszcze z trzy, dwie pół może łyżki. No, git już. Film będzie dwudziestoczterominutowy. O, myślę, że będzie git. Tutaj powiem. Też muszę pilnować, żeby filmy nie były za długie, no bo kto by chciał oglądać długi film? To tak samo jakby oglądać reklamę, która trwa godzinę. No głupie to jest po prostu. No. Kurczę, ciekawe jak to będzie wyglądać, jak się będzie można przepełnić przyczepę na tym farmingu. Wtedy to dopiero będzie akcja z wiadrami, że będzie się sypać cały czas. Jeszcze jak osoba nieuważnie się śpieszy. Trochę to będzie może i denerwujące, ale realistyczne. O, właśnie, już jest pełne. Dlatego tu, czekajcie, czterdziestkę trzeba ładnie postawić. O. I tutaj właśnie tym akcentem, tutaj obok czterdziestki, która jest cała ubrudzona. Tylko sześćdziesiątka chyba najmniej. Czy może za to? Nie, chyba czterdziestka najbardziej. No i właśnie tutaj koło ubrudzonej czterdziestki kończę ten odcinek. I mówię wam pa.